Dzień dobry. Na serwisie Asus siedemnastocalowy i pięć, ósma generacja, w miarę nowy sprzęt. M X dziewięćset czterdzieści. Tak. Problem, że się nie włącza. No, sprawdziłem i rzeczywiście się nie włącza. I nie jest to wina tego, tego wspaniałego kabelka do zasilacza, ani samego zasilacza, więc to na bok. Na początek próbowałem nacisnąć. Dziwnie działa ten przycisk power. Tu może być sprawa prosta, czyli wymiana klawiatury może się okazać. Tak, otworzymy sprzęcik, zobaczymy, co tam, co tam w środku słychać. Delikatnie. O, niepodpięte taśmy i, i coś bardzo dziwnego tu widzę. Oj, oj, oj. A to co za wynalazek? No proszę Państwa, tu widzę, ktoś tu coś robił i to bardzo, i to bardzo ciekawe rozwiązania. Taśmy. Jedna taśma z touchpada zniszczona. To w ogóle jest touchpad na dwie taśmy. No on tu ma chyba dodatkowo ten sensor. Tu mamy taśmę z touchpada spaloną. Jest normalnie spalone. Czyli typowy błąd, bardzo typowy błąd ludzi montują, demontujących i montujących z powrotem takie laptopy. Czyli bateria w środku podpięta. Jak wiadomo, na płycie w tym czasie jest wiele aktywnych napięć, między innymi pięć woltów w wielu miejscach jest zasilane, między innymi do touchpada może być. I tutaj prawdopodobnie było wkładane i się spaliło. Ta taśma też do wymiany, czyli yy, tu już mamy dwie. No ale ten wynalazek to jest jakaś historia, to, to dlatego tak ten power śmiesznie działa, bo tu ktoś zrobił Proszę Państwa, to jest na kabelku antenowym z Wi-Fi. Taki gruby kabel jest pociągnięty. Długi, gruby kabel. I jakaś próba tutaj ogarnięcia tego włącznika i wlutowane. No niestety chyba się to komuś nie udało. Tu musiał coś spalić. Także pomierzymy trochę i sprawdzimy, co jest grane. No więc dwa szybkie pomiary. Niestety mamy tutaj... Aha, tu jeszcze jest oprócz tego wyłamane gniazdo do klawiatury. Czyli jest do wymiany gniazdo do klawiatury. Mamy do wymiany, mamy do wymiany tutaj procesor, ze względu na to, że no właśnie brak umiejętnego składania sprzętu. Pomijam oczywiście tą przeróbkę, czy tu można się kłócić, czy to jest fachowo, czy nie. No jakaś przeróbka jest zrobiona. Gdyby działała, powiedzmy, że byłoby ok, ale chyba zabrakło komuś <clears throat> wyobraźni i spalił płytę główną poprzez montaż z baterią lub nieumiejętny montaż, nie przyjrzał się, że to są po, podchodziły te blaszki, te ścieżki na taśmie, one odchodzą, jak się źle to wkłada, to one odchodzą niestety, od, odklejają się od taśmy i, i robią zwarcie. No i tutaj, mimo że laptop jest wart w granicach trzech tysięcy złotych, to jest laptop wartości minimum trzy tysiące złotych, to klient tu się nie godzi na naprawę, na wymianę tego soka, bo naprawa na dzień dzisiejszy takiego laptopa, żeby to wszystko ponaprawiać, oczywiście nie jestem w stanie zweryfikować, czy touchpad się nie spalił. No, no więc koszt naprawy jest dość wysoki, klient tu niestety odmawia naprawy. E, tak się kończy, jak niestety zabiera się za to osoba, osoba raczej no niekompetentna w tej sytuacji można uznać, bo szkody, bo szkody są rzędu półtora tysiąca złotych w tej chwili. Także dzięki, na razie, hej.